I rozpoczęli dobry start Atlasa i Edormany. No, na Edormanie to Edormana chyba się troszkę niesie. Polem ruszyła mocno Djenah i teraz na froncie mamy Momo. Momo, Djenah, Edormana na miejscu trzecim i to jest jakieś 1500 metrów do celownika. Nie ma dużych odstępów pomiędzy końmi. Na kolejnym miejscu SS Alreem i obok Atlas. Na ostatnim miejscu galopuje w tej chwili Celebryk, a przed nim Purhib. W tej chwili poprawiła mocno Djenah. Djenah przed Edormaną. Teraz na trzecie miejsce wchodzi SS Alreem, dalej Atlas, Echaron, Momo, a potem reszta koni w odstępie. Tam są Purhib i Celebryk. No, Djenah ze sporą przewagą. Djenah, Edormana. Djenę będzie gonił SS Alreem. Czy będzie goniła, bo to klacz. Pozostało jeszcze jakieś 700 metrów do celownika. Wycofuje się wyraźnie Edormana, którą dogoniły w tej chwili i Echaron, i Atlas. Djenah, SS Alreem i 500 metrów do słupa. Djenah troszkę wyłamała w pole, ale jeszcze ma przewagę. Druga SS Alreem, na miejscu trzecim Echaron. I to jest już tylko 350 metrów do celownika. Coraz mocniej wyłamuje niezła Djenah. Klacz ma cały czas przewagę. SS Alreem, druga Echaron i tam galopujący bliżej kanatu wydatnie Purhib. Djenah jest pierwsza, pozostało jej jakieś 120 metrów do celownika. Djenah tam bardzo ładnie rozwija się w galopie Purhib. I za chwilę w celowniku Djenah pierwsza, na drugim miejscu SS Alreem, dalej Purhib, Echaron oraz Atlas.